Na krótko i w temacie. Piwnica skarbów. Piwnica marzeń każdego chłopaka. Po kolei. Tu jest taki gramofon na płyty winylowe. Tu mamy Sabę kaseciaka, projektor, DVD, dwa Xboxy, sporo różnego rodzaju ładowarek, zasilaczy. Tu mamy na te szpule Philipsa, na szpule. Jeszcze projektor. Tu mamy projektor do slajdów. Aha, to tył jego, przód z tej strony. Takie odtwarzacze slajdów w kształcie telewizorka. Słuchawki, lampy grzewcze. Jeszcze jeden projektor slajdów. Ładnie to się sprzeda. Mamy Thomsona, magnetowida. Tu jest ten kombajn. Kto mnie obserwuje, to już widział ten filmik. Zostawiłem go do siebie. Tu mam starą kamerkę na kasetę. Pokażę ją. No właśnie, jakoś tak wygląda. O tak. Dwa telewizorki. Testuję ten cały sprzęt na nich. Samsunga i Thomsona. Takie lampy. To nie przemysłowe, ale na kuchnię to same to. Tu mamy ten kolorofony. Tam jest taka lampa. Ozdoby takie drewniane, żurawie. Tam gdzieś poszli. Tu kolejne mikrofala, monitory. Tu mamy boomboxy. 4 sztuki i gdzieś jeszcze tam leżą. Tu mamy kolejny odtwarzacz. Robiłem akurat zdjęcia. Zostawiam go na sprzedaż. Nowy, nowiutki w opakowaniu. Projektor slajdów. O, tu mamy jeszcze jedną kamerkę. Jakieś kolumny. W tych kartonach nawet boję się pokazać, co tam jest. Sporo tego jest. Tu mamy kolejny monitor i stary telewizorek Einhell do kempera. Tu radejka kuchenne, taki zegar tam duży widzę. Kolejne kolumnki, kolumenki.
Tu mamy starą maszynę do szczotów, płytę indukcyjną. Kable to jest po prostu całe królestwo. Żona mi skoro wygoni z tymi kablami. Mogę jeszcze pokazać, tu mamy laptopik, jeden, tam drugi. Tu mamy telefony stare, całą szufladę, Nokia, kable do nich. Kolejne zasiłacze, piloty do telewizoru. Tu jest jakieś książki, a tu mamy te właśnie playery. Ramka do zdjęć. Tu mogę pokazać, co mamy tutaj. Słuchawki, ładowarki. A w tej szufladzie stare aparaty. To już zrobiłem trochę porządek z tym. To nawet przejścia nie było. Teraz jest. I tak wygląda piwniczka.